No już w piątym filmiku Wam pokażę moje pojemniki zakupione. Tu w przegródce mam takie o podkładki. W drugiej takie miedziane do przewodów. W trzecim mam dużo sztuk takich o. W czwartym tu mam tak, takie jakieś przełączniki. W piątym takie śrubki są na śrubokręt płaski, a tu nakrętka szóstka. Tu jeszcze jest jeszcze taka gumowa uszczelka. W następnym takie małe wkręty o długości centymetr. Tu takie większego rodzaju wkręty. Tu takiego rodzaju gwoździe. Tu zawiasy. Następny pojemnik. Ja mam tak. Taki przełącznik do wody. Do platerówki się zakłada pod tarczę. Tu mam nakrętki ósemki z taką już podkładką. Tu mam takie blaszki. Coś można tym skręcić. Tu mam takie o, różnego rodzaju podkładki, takie wachlarzowe. Tu mam na klucz ósemkę śrubki, na klucz trzynaście i na klucz dziesięć. Szpilki, bardzo drobne podkładki. Tu następny. Tutaj takie można to spotkać w klamkach do drzwi. Takie jeszcze mam takie do drugiej strony. Śruba już z wywierconym otworem na zawleczkę, to jest nakrętka kronkowa. Nakrętki kołpakowe na klucz piętnaście.
Tutaj będę zbierał podkładki kwadratowe i prostokątne. Tu mam takie o do lusterek, do traktoru na przykład. Obejmy i do zacisków. W tym pojemniku to tak, mam mówka na klucz siedemnaście. Taka złączka, na której jak trzeba nakrętkę. Tutaj na klucz trzynaście mówka, taka sama. Tu takie śrubki, o proszę. Krótkie. Tu zamknę, żeby się nie rozsypało. Ups. Tutaj nakrętki metryczne są stosowane gdzie tylko to jest możliwe. Szesnastki na klucz dwadzieścia cztery.
Pokazuj tyle.
Tu mam wszystkie cztery, pięć, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście i dwanaście utwardzane.
Tamten pokazuj, nie za duży bolą.
Ten, co trzyma kamerkę, to już go ręce bolą. No laptop, ja tym laptopem nagrywam, próbowałem tabletem, ale trochę nie wychodziło. Nakrętki motylkowe. I to są bardzo fajne nakrętki, są
Kontrujące.
tak kontrujące właśnie. Pojemnik elektryczny, konektory i wszystkie takiego rodzaju do kabli. Małe śrubki na klucz dziesięć, jeden centymetr, dwa, trzy, dwa centymetry i tu na cztery. Tu mam różnego rodzaju podkładki. Tu mam podkładki poszerzane. Tutaj mam dwa takie pojemniczki. Tu mam różnego rodzaju podkładki. Sprężynowe, płaskie, takie duże.
Ten pojemnik to ja mam tak. Kręty, nity, takie do blach, kręty samowierne przez blachę. Tu gwoździem, drobne gwoździe. Takie, takie nity, takie gwoździe. No i małe kluski. Polecam pojemniki, dobre, tanie w Opolu. Tu mam pojemnik różnego zastosowania. Tu na przykład uszczelki gumowe i papierowe. Wszystkie śruby na klucz trzynaście zakupiono, zakupiłem je do, bo jak będzie kabina nowa do traktoru, będzie może o tym filmik, to do błotników, żeby wykręcić. Tu mam takie śrubki na śrubokręt i na imbusowe. I ostatni pojemnik, tu mam nakrętki płaskie. Jedną tu mam taką bardzo płaską nakrętkę. I to będzie to wszystko w tym. To siema, cześć i w ogóle, yo.